Witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj spróbujemy sobie podsumować egzaminy, które odbyły się w dniach dwudziestego piątego do dwudziestego szóstego czerwca. Są to egzaminy na uprawnienia geodezyjne i dwudziestego piątego czerwca odbył się egzamin z zakresu drugiego, a dwudziestego szóstego czerwca odbył się egzamin z zakresu pierwszego. Pamiętajcie, że pytania, które są tutaj przedstawiane, są przedstawione w formie, jakiej zapamiętali je zdający te egzaminy, więc na pewno jakoś tam różnią się od tych pytań, które, które były, były na egzaminie, ale sens, sens powinien być tych pytań podobny. No i przechodzimy sobie już do egzaminu z zakresu drugiego, który odbył się dwudziestego piątego czerwca i pytania były mniej więcej takie. Pytanie pierwsze. W toku czynności związanych z rozgraniczeniem geodeta zapoznaje się z dokumentacją w Powiatowym Ośrodku Dokumentacji Geodezyjnej i Kartograficznej, z której wynika jednoznaczny przebieg granic rozgraniczanej nieruchomości. Na gruncie znajduje znaki graniczne odpowiadające przeanalizowanej dokumentacji. Strony nie zgadzają się na przebieg takiej granicy i namawiają geodetę do spisania aktu ugody. Co geodeta robi w takiej sytuacji? Co to jest akt ugody? Kiedy się go sporządza i co zawiera? Pytanie drugie. Właściciel chce sprzedać swoją działkę, na której posadowiony jest budynek. Okazuje się jednak, że budynek częściowo wzniesiono na działce sąsiada. Dane dotyczące granic pochodzą z założonej ewidencji gruntów i budynków. Dla budynku została wykonana geodezyjna inwentaryzacja powykonawcza. W jaki sposób właściciel może sprzedać swoją nieruchomość? I pytanie trzecie. Właściciel działki o powierzchni jeden przecinek siedemnaście hektara złożył wniosek do starosty z prośbą o przeprowadzenie gleboznawczej klasyfikacji gruntów z urzędu. Właściciel twierdzi, że obecna klasa gruntu, czwarta, rola czwarta B, jest zawyżona, ponieważ na działce, ponieważ na działce uzyskuje słabe plony, a jakość gruntu jest niska. Czy wniosek właściciela może być zaakceptowany i zrealizowany? Odpowiedź uzasadnij. Czym jest gleboznawcza klasyfikacja gruntów i kto ją przeprowadza? W jakich przypa- przypadkach przeprowadza się gleboznawczą klasyfikację gruntów z urzędu? Czym są odkrywki klasyfikacyjne i z jaką dokładnością należy je pomierzyć? I to były mm, właśnie pytania z zakresu drugiego. I egzamin z dwudziestego szóstego czerwca, zakres pierwszy i pytania kształtowały się mniej więcej tak. Pytanie pierwsze, co to jest przyłącze kanalizacyjne? W jakich sytuacjach możemy dokonać pomiaru sieci uzbrojenia terenu po jej zakryciu, przysypaniu ziemią? Z jaką dokładnością należy wykonać geodezyjny pomiar wysokościowy przewodów i urządzeń kanalizacyjnych? Pytanie drugie.
Co to jest kondygnacja budynku? Jakie warunki musi spełniać kondygnacja, aby została uznana za kondygnację podziemną, a jakie by została uznana za piwnicę? W jakiej minimalnej odległości od granicy działki budowlanej może być usytuowana podziemna część budynku, a w jakiej budowla podziemna spełniająca funkcje użytkowe budynku, znajdująca się, e, znajdująca się całkowicie poniżej poziomu otaczającego terenu. Jakie obiekty budowlane trwale związane z budynkiem ujawnianym, ujawniamy, ujawnia się w bazie danych ewidencji gruntów i budynków i w jakim układzie współrzędnych? Pytanie trzecie. Pytanie dotyczące zasad lokalizacji sieci telekomunikacyjnej. Jaka jest minimalna odległość sieci telekomunikacyjnej od innych obiektów budowlanych i urządzeń uzbrojenia terenu? Kto organizuje naradę koordynacyjną w sprawie uzgodnienia projektu usytuowania sieci? Czy brak zawiadomienia wszystkich zainteresowanych stron stanowi przeszkodę w przeprowadzeniu narady koordynacyjnej? I to mielibyśmy pytania z zakresu, z zakresu pierwszego. I teraz przechodzimy już do pytań ustnych, pytania z zakresu drugiego. No tutaj zdający nie podali zbyt wielu tych pytań, no ale te co podali, no to tutaj, tutaj przedstawiam. Zakres drugi, pytania ustne były między innymi takie. Pytanie dotyczące wywłaszczenia, jakie czynności wykonywane są przed wywłaszczeniem. Chodziło tutaj o rokowania. Pytanie drugie, czy można składać operaty w formie papierowej? I pytanie trzecie, w jakich przypadkach uzyskuje się pełnoletność przed osiemnastym rokiem życia? I teraz przechodzimy do zakresu pierwszego, pytań ustnych i tutaj takie pytania były między innymi e, proszę podać składowe szkicu tyczenia i czy osnowa pomiarowa jest osnową geodezyjną. E, jak zwykle w, w pytania w formie tekstowej macie na mojej stronie internetowej, link, link w opisie. Zaglądnijcie też na stronę na Facebooku. Tam też publikuję te podsumowania tych egzaminów. Można się też podzielić, jeśli ktoś zdawał egzamin, pytaniami, jakie, jakie mieliście na, na egzaminie, jakimiś sugestiami. No tam ta strona na Facebooku to dopiero raczkuje, no ale jeśli ktoś by był zainteresowany, to można tam zaglądnąć. Zobaczymy, jak to się, jak ta strona facebookowa, facebookowa się, się rozwinie. I przechodzimy już do podsumowania. Podsumowania egzaminów. Egzaminy odbyły się w czerwcu w zakresie jeden, dwa i cztery. No tych pytań z zakresu cztery niestety nikt, nikt nie udostępnił, także nie wiadomo jakie, jakie były i przystąpiło do nich czterdzieści jeden osób. Do tej części ogólnej testowej właśnie przystąpiło czterdzieści jeden osób, a zdało ją trzydzieści trzy osoby. Do części szczegółowej, czyli tej pisemnej, Przystąpiło trzydzieści trzy osoby, zdało ją dwadzieścia osiem i do części ustnej przystąpiło dwadzieścia osiem, a zdało ją dwadzieścia siedem osób. Zdawalność wyniosła więc sześćdziesiąt sześć procent. I następna sesja egzaminacyjna odbędzie się w dniach dwudziestego do dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I to by było podsumowanie właśnie tych czerwcowych egzaminów. Tak jak już wcześniej mówiłem, zaglądnijcie na stronę internetową, na stronę facebookową, linki w opisie. Tymczasem trzymajcie się i do następnego filmu. Cześć!